Moi drodzy, obiecałem Wam, że pokażę Wam, jak powstawał pinokat. I tutaj na blacie mam całą ewolucję narzędzi. Pierwszym narzędziem, którym się spotkałem, jeżeli chodzi o stymulację, to narzędzie. To narzędzie miało różne nazwy. Jedna z takich nazw, które mi przypadła do gustu, był katorżnik. Natomiast ja uznałem, że trzeba to trochę zmodyfikować. Ja potrzebowałem mieć trochę inny komfort pracy dla mnie osobiście. Postanowiłem, że to będę modyfikował i szukał najlepszego rozwiązania, jeżeli chodzi o narzędzie. I też tak na drodze ewolucji po kolei zaczęły powstawać różne narzędzia, które miały znaleźć zastosowanie, ale również też ułatwić pracę. Jednym z takich było, że zacząłem szukać oparcia na kciuk. To jest brąz. To jest robota ręczna tak naprawdę. Mam bardzo duży sentyment do tego narzędzia. Kolejnymi narzędziami były narzędzia, które miały właśnie łączyć ze sobą narzędzie plus piny. Takie prototypy, które były budowane przeze mnie. Szukałem też wsparcia na właśnie kciuk, który miał ułatwiać to wszystko. Jeden z takich był taki odlew, który był zlecony i długo szukany, natomiast okazało się, że trzeba to zmienić. Nie było to dobre, no zresztą sami widzicie. Nie ma się czym chwalić. Natomiast finalnie powstało takie narzędzie. I myślę, że widać różnicę, jeżeli chodzi o sam, jakby sam materiał i o wykonanie. Także pinokat, jedno z głównych narzędzi, które może służyć naprawdę do wielu zastosowań. Pozdrawiam.